Siema! W dzisiejszym filmie będziemy robili z nimi kolorowanego chowanego. Jak wiadomo, jesteśmy teraz na wsi, czyli w miejscówce, którą możecie kojarzyć z kilku innych wcześniejszych filmów. I dzisiaj wpadliśmy razem na pomysł, że zrobimy kolorowanego chowanego. W tym filmie chodzi o to, że zaraz wylosuję kolor, z jakim dziewczyny będą mogły się schować. A właściwie to dwa kolory, dlatego, bo będzie możliwe, że na przykład jakiegoś koloru nie będzie, więc będą musiały wybrać drugi kolor. Czyli dajmy na to, jeżeli Natalka wylosuje kolor, dajmy na to, nie wiem, zielony i pomarańczowy, to jeżeli koloru pomarańczowego nigdzie tutaj nie będzie i nie będzie mogła ona się w tym kolorze po prostu schować, to wtedy wybiera kolor zielony. A jeśli na przykład Wiktoria, czyli ten karzełek, dajmy na to wylosuje kolor fioletowy, a go nie będzie, ale drugim kolorem będzie kolor biały, to wtedy się chowa w kolorze białym. A jeżeli będzie taka sytuacja, może takiej sytuacji nie być, ja mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, że na przykład Natalka wybierze kolor fioletowy i czerwony, czyli kolory, które w ogóle nie istnieją, to wiesz co robisz?
E, biegam.
Tak, to wtedy Natalka biega, nigdzie się nie chowa, biega, a ja ją muszę złapać. I tak to właśnie wygląda, tak się prezentują.
Ej, to to jest bardziej opłacalna opcja.
Jaka, że bieganie?
No.
Dlaczego tak?
W sumie nie, bo ty masz dłuższe nogi.
Właśnie, i teraz kolejna bardzo ważna kwestia, czyli czas, w jakim ja liczę, czy właściwie mój minutnik liczy, i czas, jaki ja mam na znalezienie was. Ja, jak myślisz, jaką, jak, jaką macie propozycję? Ile mam, ile minut mam?
Pięć minut.
pięć minut macie na schowanie się.
Tak.
A na znalezienie zróbmy, zróbmy piętnaście minut na znalezienie was. Jeżeli w ciągu piętnastu minut was nie znajdę, mam karę wymyśloną przez was. Na pewno coś wymyślicie.
Jesteśmy dobre w kary.
Takie są zasady, a teraz przechodzimy do losowania koloru. Żeby było wszystko jasne i żeby nie było, że ja tutaj wymyślam, kolor wylosuje właśnie Wiktoria. Także proszę tutaj, kliknij, też kamerzysta, czekaj, czy dobrze widać? Na, pe- na pewno dobrze widać? Tak, dobrze widać, okej. Klikaj Wiktoria. Pierwszy kolor, jaki wylosujesz i w jakim powinnaś się schować, będzie kolor, uwaga, uwaga, oj, chyba wiadomo, tak.
Biały.
Nie?
Jest, jest!
Zielony!
Zielony.
Dobra, dobrze, dobrze, dobrze.
To jest pierwszy kolor, jaki możesz się schować. I teraz ja mam do ciebie takie pytanie, bo jest jeszcze taka szansa, że możesz już nie, nie losować drugiego, jeżeli ten ci się podoba jakoś bardzo. Chcesz jeszcze dru- losować drugi, czy już nie chcesz?
Ale tak to będę mogła sobie wybrać, który, czy...
No tak, no i ja będę miał trudne zadanie.
No. No tak, no.
Okej, dobra, czyli na...
A ty nie będziesz wiedział, jakie wybrałam, no dobra.
No muszę wiedzieć, czyli, nie na, czyli na nie moją korzyść, niestety Wiktoria wybiera drugi kolor, także proszę, zakręć sobie. Okej, dobra, i teraz drugi kolor, w jakim Wiktoria będzie miała prawo się schować podczas dzisiejszego filmu.
Zielony.
Będzie kolorem <laughs> zielony, nie, nie. Czekajcie. Chyba wejdzie na czarny.
No chyba
Zielony!
<laughs> Zielony i zielony, także Wiktoria, e, dzisiaj się możesz chować tylko w kolorze zielonym. Dobra, teraz za to kolory wybiera Natalka, czyli starsza uczestniczka.
Dobra, zostaw mnie. Chyba losuję.
To losuj. Dobra, dawaj. Okej. Pierwszy kolor dla Natalki. Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Czarny.
Brązowy.
Brązowy.
Albo niebieski.
Uwaga, uwaga, <laughs> chyba, no brązowy, brązowy, brązowy.
Brązowy.
Dobra.
Tak, chcę drugą szansę.
Ale to jest dużo tego brązowego.
Pierwszy kolor jest brązowy, okej. No myślę, że tutaj każdy by chciał, także drugi, druga szansa.
Jak będzie zielony, to...
<laughs> To trochę beka.
No. <laughs> No ale...
Nie, nie, ale...
Niebieski!
Tak!
Dobra.
Niebieski kolor. Dobra, jeszcze was zapytam tak, jak już, jak już skończyliście losować. Czy macie już więcej rozmyśloną kryjówkę?
Nie.
No dobra, a teraz właśnie w tym momencie włączam minutnik ustawiony na pięć minut i wy lecicie się chować! Teraz, już! No i tak to właśnie z nimi jest.
Dobra, e, biegniemy do babci.
Cztery minuty. Ja biegnę. Biegniemy w to samo miejsce, dobra.
Ja mam plan. O kurde. Ej, a nie lepiej się tu schować, bo...
Nie wiem właśnie.
Dobra, powiem wam widzowie w tajemnicy, że tak naprawdę dopiero teraz włączam minutnik. Także mają troszeczkę więcej czasu niż pięć minut, no ale teraz właśnie leci czas, cztery minuty pięćdziesiąt.
Raz do babci. Dobra, biegniemy do babci, bo to jest lepszy plan, dlatego że jest tu więcej miejsca. Dobra.
Cztery minuty zostały.
W każdym razie siedzę sobie teraz tutaj z moim operatorem, którą jest kuzynka.
Szybka zmiana planów. Wracamy, bo to są psy, więc szybko nas zdradzą. Szybko zdradzą.
A, jednak.
Siema Zuzia.
Hello.
<laughs> Osoba, która występowała kiedyś chyba na jednym odcinku. Byłaś kiedyś na jakimś odcinku, nie?
No.
Ja ogólnie mam plan już gdzie się schować.
Biegniemy. Do mnie. Idziemy do mnie.
On stoi w tej altanie. Za altaną. Czy to dlatego, że on może uznać, że jakoś do babci.
Nie, tak szczerze to chciałbym coś porobić. Chciałbym coś porobić, no bo tak siedzieć tutaj, chociaż nie tak szczerze, bo tutaj jakby jesteśmy na widoku, jesteśmy na zewnątrz. Więc jak ja wyjdę tutaj, to mogę widzieć je. Ale nie wiem, nie wiem, może, może, może coś porobię tutaj.
Równo trzy.
Chwila. Tylko zerknę tak, żeby to nie będzie wszystko. Albo dobra, weź ty tam operatorze, zacznij nagrywać. Czy widać na razie dziewczyny są?
Nie. Nic, nic nie widać, nic.
Czyli mogę wyjść.
Tak.
Dobra, to wychodzę.
Nie wiem, czy to będzie zły pomysł, bo ja nie wiem, z której strony on pójdzie, więc on może mnie od razu znaleźć, on może mnie ominąć i znaleźć mnie jako ostatnią, więc...
Tutaj jest sauna zamontowana, może kiedyś nagramy stąd jakiś odcinek. Tutaj, o kurde, to to już jest w ogóle ogień. To jest basen, jak pewnie kojarzycie, nie wiem czy kojarzycie, ale nawet jest odcinek z tego, w którym skaczemy do tego basenu. Nalaliśmy tutaj latem wodę i była ona lodowata, a wiecie jaka teraz jest? Ter teraz powiedzieć, że ona jest lodowata, to jak nic nie powiedzieć, to jest masakra mi no nie, no teraz to bym tutaj raczej nie skoczył, tak szczerze, chyba że za jakieś pieniądze.
Lodowata.
O kurde, mam pomysł na film, może zaproponuję komuś jakieś duże pieniądze i ci skoczysz do tej wody. Za ile to zrobisz? O kurde, to by było mocne, tak szczerze. No ale nie, mega jest teraz lodowata, w ogóle mamy marzec teraz, więc z jednej strony chłodno, z jednej strony ciepło, no taka trochę lipa pogodowa. Jakby to powiedziała moja babcia przed wiośnie.
Nie wiem, co mam robić, bo to jest powiedzmy brązowy, więc mogę się tu schować, bo niebieskiego tu nie ma, no nie? Większy problem, gdzie on pójdzie. Ja myślę, że tu w tą stronę pójdzie i się zaczaimy z tej strony i zobaczę, czy gdzieś zaczyna się kamerzysta. Jak zobaczę, że idzie kamerzysta, to wtedy od razu tu zakręcimy.
On tam coś gada. No jest tu zielono, no.
Ale nie no, dziewczyn nie widać, także ja mogę sobie tutaj normalnie chodzić. Jeszcze teraz zerknę sobie na czas, ile mamy, ile mamy tutaj czasu. Minuta trzydzieści, minuta trzydzieści została i zaraz lecę szukać je. Ale nie, ja w ogóle ich nie widzę. Wiem na pewno, że tam pobiegły.
Poszli. Ja teraz tutaj będę. I tam poszli. Gdzie takie O P. Let's go.
Wiktoria miała zielony i zielony. Za to Natalka miała niebieski, brązowy, dobra. Czyli już wiem mniej więcej, gdzie one mogły się schować. pięćdziesiąt siedem sekund nam zostało, pięćdziesiąt siedem sekund, malutko, malutko. O, czekajcie. Skończył się czas, więc lecę je chować. Jeszcze tutaj ustawię minutnik na piętnaście minut teraz, okej. I ustawiłem teraz na piętnaście minut i lecę szukać dziewczyny.
Jest zielono. Jestem teraz tą beczką koło garażu. W sumie mogłam pójść w takie jedno miejsce, ale...
Jest tu niebieska i udało się. Udało się. Wygrywamy to. Wygrywamy to, Boże. Wygrywamy.
No dobra, ja wiem, że one na pewno tam się schowały, więc właśnie tam lecę. No i co, zaraz, zaraz je znajdziemy! Bo tak nie może być, że one się swobodnie chowają, a ja tutaj chodzę. Czyli tak, Wiktoria się chowała w zielonym kolorze. Teraz jest pytanie, czy ona by miała psychę wejść do krzaków? Nie, tak szczerze nie. Wiktoria, Wiktoria nie, Wiktoria by nie miała psychy takich rzeczy zrobić. Także raczej do krzaków, raczej do krzaków nie weszła, aczkolwiek jest niewykluczone, że mogła się schować w jakimś innym zielonym miejscu.
Ja tu przyszłam. Schowanie się zostało... Ja nie wiem, czy widać. Minuta dwadzieścia, jest trzynasta czterdzieści cztery.
Szczerze, z tego stresu, gdzie on pójdzie, zaczęły mi się tak nogi trząść, ale no co? Wygrywamy szachmat. Bo on tutaj siedział, ja wam pokażę gdzie. Tu był. Ja byłam za tą ścianą tego, tego. Czekałam, z której strony pójdzie. Zestresowałam się najbardziej, jak on poszedł na tą kostkę pokazywać basen, w którym nagrywaliśmy już jeden odcinek, jak dobrze mnie znają.
Jesteśmy sobie na wsi. Po całej wsi gramy w chowanego kolorowanego. I teraz to się zastanowi, jak to po całej wsi? To cała wieś liczy jeden, drugi i trzeci dom? To taka jest duża wieś? Tak, uwierzcie mi, że to jest cała wieś tutaj. <laughs> Uwierzcie mi, że tak właśnie wygląda cała wieś ta. Bardzo mała jest.
Więc wtedy miałam taki zawał, no nie. Jeszcze mój cień było widać, więc miałam takie, zauważy mnie sto procent.
Ale co, poszli z tej strony, słyszałam po kamieniach i ja wtedy od razu z drugiej strony i tak się tu znalazłam, więc szachmat.
Że mi się, jak mi się Go, GoPro wyłącza, to jest taki problem, że ona pika. Więc ja boję się i myślę, że sobie gdzieś tu.
Ale dobra, ja już nie gadam, tylko zajmuję się szukaniem dziewczyn. Powiem wam ciekawostkę, jak byłem mały, to tutaj, w tych krzakach, były takie, może nawet dalej są. Nie, nie ma ich, nie ma ich, kurde. Były tutaj takie białe bąble, nie wiem jak to się nazywało, ale były tutaj, tutaj takie białe bąble. I ja kiedyś zerwałem takiego białego bąbla i tutaj osy były i mnie urządliła osa. Mega to bolało, ja też byłem mega mały, miałem, nie wiem, z pięć sześć lat. No ale taka ciekawostka, nie?
One rozkwitają na wiosnę chyba.
Nie wiem gdzie. Leżą.
Okej, to jest pierwsza zielona rzecz, jaka mi tutaj przyszła. I teraz pytanie, czy tutaj może być Wiktoria. No nie, raczej tutaj Wiktorii nie ma. Chociaż nie, nie będzie, nie. Tutaj nie, tutaj nie ma opcji. Może gdzieś tutaj. Nie no, tutaj też raczej nie będzie, tak szczerze. Myślę.
Boże, pies.
O, tam piesek jest nawet, fajnie.
On zaraz będzie skakał. Nie, on dobiegnie.
Będzie skakał?
Będzie skakał.
Nie, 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 siad, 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 siad.
Nie, siad! <laughs> Siad!
Siad. Nie, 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 siad, nie, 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 siad, siad, nie, nie, no nie, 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 dobra. Nie, nie, no dlaczego, dlaczego? Bolek, Bolek, co ty tu robisz, czekaj. No nie, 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 ale ty nie wie. Nie, ty nie biegnij, ty nie biegnij, ty nie biegnij, nie biegnij, nie, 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 siad, nie, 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 nie skacz, nie skacz, ale czekaj, czekaj, nie, Zuzia, cicho, ci, cicho, teraz ja to załatwię. Bolek, no bo on tak lubi głaskać po brzuchu właśnie, nie? On lubi, jak się go głaska po brzuchu. Tak szczerze, tak szczerze po prostu chodźmy, on nie będzie na nas skakał.
Mój pies.
On nie będzie na nas skakał, tak szczerze. Dobra, słuchajcie, powiem wam, no że straciliśmy pięć minut ogólnie czasu, żeby psa jakby schować. Znaczy dalej, no, dalej w sumie działamy, żeby po prostu psa tutaj nigdzie nie było z bliska, no bo tu chodzi o to, że po prostu on skacze mega i byśmy byli mega pobrudzeni. O, Zuzia idzie tam. Jesteś Zuzia? Właśnie chciałem powiedzieć widzom, że ty poszłaś schować psa. Jak, udało ci się? Udało... A ten, a jesteś pobrudzona jakaś? Ten skoczył na ciebie? No to dobrze, a ci powiem, ja ci, nie, bo ja ci powiem, że dzisiaj, że dzisiaj skoczył.
Cały czas tak nie widzi.
Tak? No bo skacze ten pies, mega kocha, ale kurde ci powiem, że już nie ma czasu, bo już minęło, no ile? Zostało, zostało na znalezienie dziewczyn, już ci mówię. Na znalezienie dziewczyn zostało osiem minut, nie? osiem minut zostało.
Ej, chyba go słyszę. Chciałam dzwonić do Wiktorii. Gdzie ty jesteś? Zostałaś znowu sama. Wiesz, co ja zrobiłam?
Tak?
Byłam za altaną, gdzie on był i teraz wlazłam do altany do środka.
Tak?
Wykiwałam go.
Ale altana jest brązowa albo niebieska?
No, obok jest to takie niebieskie.
Patrzcie, to z Italią.
Altana jest taka trochę brązowa, a obok jest takie te niebieskie.
A ty wiesz, gdzie on jest?
Nie wiem, wiem, że poszedł gdzieś chyba w stronę babci. A ty gdzie jesteś?
Ja jestem za tym takim czarnym blaszakiem za moim garażem, bo tutaj jest
Zielona trawa i stoję za tym niebieskim tym.
No nieźle. I szczerze, ja do ciebie dzwoniłam. Myślałam, że on idzie, a to tylko trawa się tak poruszyła, już miałam taki zawał, kurde, znalazł mnie.
Musimy szybko je znaleźć. Teraz muszę przytryhardować. Kurde, tutaj Wiktoria się raczej nie schowa. Gdzieś tam. No w sumie drogą dedukcji, bo jeżeli tutaj stał Bolek gdzieś, to dziewczyny muszą gdzieś tutaj być.
No.
Bo za nimi po prostu pobiegł. Natalka miała... Natalka miała brązowy. Brązowy.
I niebieski.
Niebieski. Nie, nie ma tutaj co tracić czasu, nie ma opcji, że tutaj weszło.
Tu mogła wejść.
Ja tutaj się schowałem na pierwszym chowanym, ale tutaj Natalka... No nie, Natalka, Natalka by nie miała psychy tutaj wejść. Mam nadzieję tylko, że dziewczyny nie zmieniają kryjówek. Czekaj, jeszcze tam pójdę zobaczyć. Wiktorii tam nie ma. To do szopy weszła Natalka jak nic.
Do szopy, do szopy wszyscy.
Do szopy, hej pasterze. Natalka, where are you? Ty, bo ja będę miał karę znowu jakąś postawiam. Nie no, tutaj nie ma. Tutaj jej nie ma. Tutaj jej nie ma niestety. Dobra, chodź Zuzia. Nie ma tutaj szukać, chodź.
Ale na szczęście to nie był on. A ty go widzisz?
Nie, i najgorsze jest to, że jak ja wyłączam to GoPro, to ona pika tak.
A u mnie nie, nie pika, więc to jest całe szczęście. Wiecie co? Jak mnie widzicie? E, nie wiem, wygrywamy to? Wygrywamy to?
Spróbujemy, bo ile on ma czasu na szukanie? piętnaście minut? dziesięć?
dziesięć minut. dziesięć minut ma widzowie.
Tutaj jej nie ma, nie ma opcji. Dobra. Bo właśnie niestety tego nie powiedziałem, ale raczej po domach się nie chowa, nie? Mam nadzieję, że one w domu się nie schowały gdzieś. Może tutaj będzie Natalka. Nie no. Tutaj też nie ma. Kurde, jak one tam gdzieś pobiegły zamiast tutaj i ja miałem błędne informacje, źle to zinterpretowałem. Możliwe, że one pobiegły tam.
Gadasz on
Wygrywamy to, widzowie. Pokażę wam.
Ej, bo ja nie wiem, czy ja dobrze robię, no bo jest tu to niebieskie i to się liczy, no bo to jest niebieskie, altana jest taka trochę brązowa, więc znajduje się w tych kolorach. Podłoga też jest taka brązowa, więc jakby jestem w okolicach tego brązowego i trochę niebieskiego. No tutaj mamy półem niebieski, tu mamy to niebieskie, więc jakby no jest.
pięć minut zostało. Pamiętam, że na ostatnim chowanym dziewczyny znalazłem w ostatniej sekundzie, w ostatnich minutach, więc możliwe, że teraz też tak będzie, ale mam nadzieję, że nie.
Nie ma, nie ma. Tutaj się nie schowały znowu jak rok temu. Tutaj się nie schowały. Ej, dobra, one tam gdzieś będą. To ja muszę tam pobiec dalej. Chyba wezmę od ciebie kamerę, żebyś ci nie biegła, ja tam pobiegnę, a ty po prostu sobie dojdziesz. Spokojnie.
Dobra, dobra.
Zuzia, co jadłaś dzisiaj na śniadanie?
E.
<laughs> Nie, bo widzowie, w tym żarcie chodzi o to, że Zuzia dzisiaj nie jadła śniadania.
<laughs> Ale śmieszne.
Zapytałem jej, co jadła na śniadanie. A nic nie zjadła, więc o to chodzi w tym żarcie, tak?
Ale się uśmiałam.
Dobra, tutaj nie ma dziewczyn. Tutaj ich nie ma. Nie ma opcji. Chyba że do domu weszły, ale no nie. Nie no.
Trochę oszukane.
Dobra. Daj mi kamerę. Dzięki. Teraz ja sam znam się na siebie i zaraz w szybkim tempie pobiegnę na drugą działkę zobaczyć, czy tam dziewczyn nie ma, bo tutaj niczego nie znalazłem. Ej, chyba że one tutaj poszły, ale myślisz, że miały psychę? Tutaj?
No ale myślę, że u nas jest.
Nie no, by nie miały psychy tutaj tak szczerze przyjść. Ja bym... Nie no, chyba takie, takie głupie chyba nie są, żeby się tutaj chować. No nie wiem, nie wiem, czy tam by miały psychę się schować. Dobra, pobiegnę tam. Bo już kurde nie ma czasu, no. Trzy minuty zostały na znalezienie ich. Masakra. A one jeszcze chciały, żebym w dziesięć minut je znalazł. Jak ja ledwo w piętnaście daję radę.
Ale jestem taka zestresowana, że on tu zaraz przyjdzie. A ja tu siedzę. Ja nie wiem, gdzie on jest. On pewnie poszedł tam do babci, bo on widział, jak my biegniemy w tamtą stronę i potem zawracałyśmy. Więc tak naprawdę, że jesteśmy u babci. Ja się boję, że on tu będzie się skradał i usłyszy, jak ja coś tam gadam do was głośno, więc stres od jeden do dziesięciu? pięć. No, pięć, bo tak trochę tak, wiecie.
O, dobra. Teraz widać. To jest mój TikTok. Zapraszam na niego, bo no, mi brakuje do tysiąca, ale już mniej, więc zapraszam. Mam nadzieję, że tego nie wytną. Nie wycinajcie tego.
Nie wiem. Ja nawet nie wiem, co jest do wygrania. Wiem, że karę robi. Zaraz zobaczymy jeszcze czas. Ja to przed chwilą patrzyłam, tam jakieś cztery minuty były, ale dla was sprawdzę jeszcze raz. Proszę bardzo. sześć minut, Wiktoria coś napisała. Ile zostało czasu? sześć minut, Wiktoria.
Dobra, jestem na drugiej działce. I teraz tutaj je znajdę może. Bo niewykluczone, że tutaj pobiegły. Kurde, myślałem, że tam. Powiem wam, mega dziwne, mega dziwne. Dziewczyny, jesteście tu? Wiktoria, Natalka.
Słyszę go. Słyszę, jak idzie normalnie.
Chyba go słyszę. Nie wiem, czy to on, ale chyba.
Trzeba się bardziej tu schować. Trzeba bardziej tu wejść. Żeby jak tu będzie szedł, to żeby nie zauważył. Ja go normalnie słyszę. Słyszę go. Boję się, że on tu zajrzy.
Kurde. Mi się też te kolory tak szczerze zapominają trochę. Znaczy, jeszcze raz przypomnę. Wiktoria miała zielony kolor.
Natalka miała za to kolor, no właśnie, jaki Natalka miała? Natalka miała brązowy i zielony. Brązowy i zielony miała. Nie, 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 brązowy i...
Nie znajdź mnie. Ciągle coś tak rusza przez ten wiatr, że ja mam wrażenie, że on tu idzie. Naprawdę mam takie, no nie, no nie. Mam się bać, czy że mnie znajdzie?
Czekajcie. Nie, nie ma. Kurde, gdzie one mogą być?
Słyszę go. Pomoc.
Ej, dobra, jeszcze pobiegnę szybko do jednej miejscówki. Zobaczyć ostatni raz, jak, ich ta, jak one tam będą. Jak one tam będą, to to mega będzie dziwne. Ale niewykluczone, dlatego teraz szybko biegnę do kolejnej miejscówki.
Słuchajcie, widzowie, chyba to wygrywam.
Widzowie, udało się. On przebiegł obok przed altaną i krzyknął do kamery, że idzie do innej miejscówki. Wygrałam to, wygrałam, wygrałam to, wygrałam, wygrałam. Jezus Maria.
Wygrywam ja to. Udało się. Przeszedł dosłownie obok mnie. Jestem za tą altaną, znaczy za blaszakiem. W ogóle. Tylko przeszedł sobie. Ale nie przeszedł.
Bo tutaj ich nie ma, tutaj nie ma ich. Zuzia, a ty nie widziałaś nigdzie ich? Nie widziałaś? No właśnie, dobra, więc szybko jeszcze biegnę do innej miejscówki, patrzę szybko, ile jest czasu. Minuta trzydzieści, kurde! Dobra. Muszę zagęścić ruchy i zobaczyć, czy tam nie ma dziewczyn na pewno, bo już kurde lipa jest trochę. A kary nie chcę mieć. Dobra, to jest ostatnia miejscówka, którą chcę sprawdzić. To, jakby tutaj nie można wchodzić, ale no nie wiem, zastanawiam się, czy one by miały psychę tutaj wejść, bo tutaj nie można wchodzić podobno. Tam jakiś traktor jedzie, trochę lipa. Czy one tutaj mogą być, tak szczerze? Nie, no tutaj nie, nie będzie ich tu, nie. Jeszcze, ale szybko jeszcze wejdę do domu, bo możliwe, że się w domu schowały. A w domu nie można, więc...
Natalia jest.
Udało się. Udało się, widzowie. Dosłownie się udało. Wygraliśmy to, wygraliśmy to. I udało się, on był dosłownie obok. Słyszałam, jak krzyczy, dobra, szybko, minuta trzydzieści jeszcze do jednej miejscówki. I się udało. Pobiegł sobie.
Wygrałyśmy.
Wstałam, bo moje nogi już po prostu umierają. Tak mnie bolą. Po prostu mam takie zakwasy na łydkach. Ale co z tego, jak wygrałam z Wiktorią. Wiktorii też nie znalazł. Beka z ciebie, Cyprian. Po prostu Esa. To już nie jest modne mówić esa, ale co z tego, wygrałyśmy? Ach, czuję się dumna. Jak ja nie umiem grać w chowanego, to mnie nie znalazł, mój Boże. I tak, jest niebieski, jest brązowy i tutaj, proszę bardzo, sanki niebieskie. Więc jeżeli się będzie czepiał, nie będziesz się czepiał, Cyprian. Nie. Tutaj jest trochę niebieskiego na piłce jeszcze, albo obok tej piłki, dosłownie obok.
Napisałam do niego.
Jej! Wygrałam! Widzicie, widzowie? Jednak nie jestem taki karzeł.
Dobra, zadzwoniłem do dziewczyn, żeby się spotkali po do... Nie.
Wygrałam!
Co?
Wygrałam! Mnie tak noga boli, że...
Ale czekaj.
Wiktoria, wychodź!
Gdzie?
Tak.
Gdzie? Co?
Wychodź!
Gdzie wy by... Nie. Czy ty byłaś tam, gdzie ja myślę?
Bo ja, jak ty liczyłeś, to ja byłam za ścianą.
Y...
Jak ty sobie poszedłeś, to ja tutaj weszłam.
Co?
Ja tylko czekałam, aż ty sobie pójdziesz. Jak ty poszedłeś, to to okrążyłam i tutaj weszłam.
Czekaj, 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 czekaj.
Jest brązowe, jest niebieskie.
Nie, nie mów, że tutaj weszłaś. Serio tutaj?
Weszłam tutaj.
Ja walę.
Kucałam, to u mnie tak ręka, noga boli.
Powiedział, że tu nie będzie wchodził.
Masa... O Boże, nie no. Serio?
A ja muszę.
Takie cwania... Dobra, a ty, a ty, a ty Wiktoria, gdzie byłaś?
Chcesz iść zobaczyć?
No chodź.
Za czarnym blaszakiem.
Bo przechodziłeś.
No przechodziłem, ja tutaj byłem wszędzie, ale nie znalazłem was właśnie.
E, wołałeś wtedy Wiktoria Natalka.
No.
Ja mówię, że już mnie masz, a ty też szedłeś. Nie zajrzałeś.
Ej, ale miałam zawał, jak ty obok przychodziłeś. Ja tylko słyszałam Natalka, Wiktoria, a mamy nagrywamy.
No dobra, no. No, no. Śmieszna, śmieszna. Przed chwilą śmieszna sytuacja się wydarzyła, dlatego się śmieją. No ale dobra, mów co, mów co ten, mów co.
Miałam zawał, jak ty krzyknąłeś Natalka, Wiktoria, to miałam zawał, no już po mnie, ale ty nagle krzyknąłeś, dobra, idę jeszcze do jednej miejscówki i pobiegłeś, też miałam takie, wygrałam to.
Wiktoria tutaj była, jaki ty miałaś kolor? Zielony, zielony.
Zielony. Trawa.
No to ja w ogóle inaczej to myślałem, że to inaczej wyglądać będzie.
Ty przechodziłeś tam i ja już miałam taki zawał, że nie, no ty już mnie masz.
No dobra, a co powie na to Zuzia? <laughs> Coś jeszcze się...
Ja chcę iść zjeść śniadanie.
O godzinie czternasta sześć.
A, a, a właśnie, chciałem teraz to powiedzieć. Przypomnij, która jest godzina, to Wiktoria. O godzinie czternastej, także pozdro. Dobra, słuchajcie, pokażę wam widzowie, żebyście widzieli dokładnie, w jakiej odległości, w jakiej mega łatwej odległości oni byli schowani, żebyście to widzieli mniej więcej. Dobra. A więc tak, my, ja i Zuzia tutaj na początku siedzieliśmy i liczyliśmy, tak? Ja wyszedłem z Zuzią tutaj, a ty, Natalka, gdzie stałaś?
Ja stałam tu i się bałam, że widać mój cień, to mój jeszcze dalej tam poszłam, jeszcze bardziej.
Czekaj, stałaś gdzie? Za oponami?
Chodź tu. Miałam, miałam zamiar iść tutaj, stanąć tutaj, jak ty jeszcze tam byłeś, ale się bałam, że zaczną te kamienie hałasować.
Pokaż kamerą. Aha.
Jak jak poszedłeś tu, to ja szybko tu pobiegłam i tutaj stałam.
Dobra, dobra, dobra. Czyli jak...
A my z Natalką w ogóle na kamerce rozmawiałyśmy.
Dobra. Czyli jak ja z Zuzią, czyli jak ja z Zuzią podeszliśmy tutaj, podeszliśmy tutaj, to Natalka stąd była tutaj, my byliśmy tutaj, stąd.
No. No. Hałasować.
Dobra, ale przebiegłaś tutaj, tak? Tutaj.
No.
I tutaj stałaś.
Tak.
Jak my, jak ja zacząłem liczyć z Zuzią i tutaj szliśmy, szliśmy, tak?
No. No.
To ty wtedy przebiegłaś stąd, tutaj przebiegłaś, o tutaj i kulturalnie weszłaś sobie do tej altany.
Tak.
Boże święty, masakra, masakra! No dobra, teraz przejdźmy do Wiktorii. Wiktoria, powiedz, jak ty byś się schowałaś? Okej, tutaj, tutaj, tutaj szukaliśmy. A ty, Wiktoria, schowałaś się. Już tam nie idźmy. Ale schowałaś się za tym białym domem. Tak, za tym białym garażem, to jest garaż, dobra.
Domem.
Tak, i tam jest...
Za tym białym garażem się schowała Wiktoria, także...
Jeszcze tam jest czarny blaszak, to w ogóle za, za nim. Chciałam wejść do środka, bo tam też jest zielona trawa.
A wiecie co jest, naj... wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym? Że ja i Zuzia byliśmy pewni na całe nasze życie, że wy poszłyście, że wy poszłyście do babci.
Ale my szłyśmy do babci, ale ja się w połowie zorientowałam, że tam...
Ale były, że Bolek tam jest.
Cicho, no ja teraz mówię, Wiktoria.
Bolek tam jest.
Że, bo, że tam są psy i one przecież nas za szybko zdradzą.
No właśnie my mieliśmy problem z psami, z psem, z, z tym, z Bolkiem. Mieliśmy taki problem, nawet straciliśmy pięć minut czasu na to, żeby ten Bolka schować. Okej, jesteśmy już w domu i dobra, powiedzcie widzom, jaką mam karę.
Uwaga, karą jest fikołek.
Teraz pewnie wam się wydaje, widzowie, że co to za kara? A, aha, fikołek? Przecież to takie proste. No dobra, może jest to proste, ale po pierwsze, ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu.
I nie umiem robić fikołków.
Po drugie, nie umiem robić fikołków, znaczy wiadomo, że kiedyś umiałem, jak byłem mały, no ale teraz mam szesnaście lat. A po trzecie, no będę to musiał jednak robić na podłodze, czyli na twardej przestrzeni, no i też... Dobra, w każdym razie ja już zostałem, palę telefon, no i próbuję zrobić, tak, ale to może być ciężkie, dobra, to jest, ale ja nie wiem. Dobra, to robię fikołka, uwaga.
Do przodu i potem do tyłu, nie? A czemu...
Czekaj, przecież ja was uderzę, ja was uderzę. Jakby stań tam do tyłu.
Czekajcie, widzowie. O, no dobra.
Do tyłu, jednego fikołka.
No, a do
Obydwa.
Dobra, robię.
tyłu w drugą stronę.
O Jezus, boję się.
Kurde. Się cykam trochę, tak szczerze, się cykam. O kurde.
My chcieliśmy go oblać wodą.
Jakby ja mam dwa metry, ale dobra. Jezu, nie jest okej.
To się odsuń do tyłu.
Może jakąś poduszkę? Może można?
Poduszkę do fikołka to jeszcze sobie gorzej zrobisz.
Nie.
Czekajcie. Nie, ja to zrobię, to zrobię, czekajcie.
Człeku.
To jest do zrobienia.
Masz, masz tego wielkiego
Czekajcie.
Weź.
Zdejmuję bluzę. O, tak zrobię.
Chcesz
Nie no, dobra, dobra, uwaga.
Zostaw.
Teraz bez beki, teraz bez beki, teraz bez beki.
Wiktoria.
To wezmę.
No widzisz?
I dobra, robię.
No, no i widzisz?
Uwaga, robię. Kurde, no.
O, widzowie się niecierpliwią.
Ale ja mam prawie dwa metry.
I co z tego?
Rozumiesz, że ja mam prawie dwa metry.
No i...
Let's do it.
Głowę między nogami robisz.
Boże! Kurde!